Witam w moim kolejnym materiale poświęconym rozgrywkom w grę Ogre. Dzisiaj postanowiłem wziąć na warsztat drugi ze scenariuszy do tej gry pod tytułem Advanced Scenario, który przedstawia starcie podobne do tego, które mieliśmy w pierwszym scenariuszu, z kilkoma jednak istotnymi różnicami. Przede wszystkim atakujący dysponuje tym razem Ogre Mark V, czołgiem dużo mocniejszym, co już widać dobrze w jego uzbrojeniu. Ma 6 wyrzutni rakiet, dwie główne baterie, 6 baterii pomocniczych i 12 punktów obrony przeciwpiechotnej, co czyni z niego rzeczywiście wyjątkowo groźne bydle dla wszystkiego, co się zbliży i znajdzie w jego zasięgu. Ale biorąc pod uwagę siłę atakującego, to i obrońca jest lepiej przygotowany, bo ma tak aż 30 punktów piechoty i 20 punktów jednostek pancernych, przy czym, jak być może pamiętacie, być może nie, haubice liczone są jako dwie jednostki. W związku z czym obrona ogniowa jest wyraźnie mocniejsza i Ogre będzie musiał przebić się przez nią, żeby dopaść wrogi sztab, ale na przykład ma już do dyspozycji aż 6 wyrzutni rakietowych, które sprawiają, że jego atak na dystansie 5, czyli tym najmocniejszym, jaki posiada, ma większą szansę powodzenia. A pamiętajmy, że wystarczy jedno trafienie we wrogi sztab, aby ten sztab unicestwić. Także na pewno te wyrzutnie rakiet będą jednymi z głównych celów obrońcy, przynajmniej na początku. No ale one mają też całkiem niezłą obronę, bo 3, co będzie wymuszało na obrońcy takie dość agresywne działanie na pewno i doprowadzenie do <clears throat> jak największej ilości starć na samym początku rozgrywki, tak żeby wroga dosłownie zasypać ogniem kosztem strat, które prawdopodobnie będą bardzo wysokie. Ok, tak wygląda rozstawienie początkowe. Obrońca ma obowiązek rozstawić co najmniej 40 punktów ataku w strefie tylnej. Postawiłem tutaj głównie na haubice. One mają dużą siłę ataku 6, więc spełnią większość tego wymogu, a reszta to gewy i czołgi, dzięki czemu one dość szybko będą w stanie osiągnąć pole bitwy. Natomiast naprzeciwko wroga rozstawiłem większość swoich sił, jedynie 3 jednostki piechoty postawiłem koło sztabu, aby były taką naszą ostatnią linią obrony na wypadek jakby co. Także jak powiedziałem, będę liczył na siłę ognia zdecydowanie i na po prostu taki masowy atak w starym sowieckim stylu, aby po prostu wroga zatrzymać samą liczbą. Jak to się mówiło w starych żartach, że ten jak to Chińska broń przeciwpancerna to jest ten 2000 Chińczyków wbiegają na czołg i po prostu pod ich ciężarem czołg się zapada. Zobaczymy, czy zadziała to tutaj. Będziemy mieli Ogra Mark 5, więc no, będzie ciężej. Gracz dowodzący Ogrem wybiera, którędy chce wejść. Teoretycznie najkrótsza, najprostsza droga to jest prosto na wroga, tak żeby dojechać w zasięg rakiet i odpalić chociaż jedną rakietę, mając nadzieję, że to zakończy rozgrywkę i pozwoli nam się potem bezpiecznie wycofać. Pytanie jednak brzmi, czy na przykład Ogrowi by się nie opłacało poruszyć gdzieś tu, gdzie na przykład wroga obrona jest trochę słabsza. Ale pamiętajmy, że wróg może manewrować, w związku z czym gdziekolwiek się poruszymy, wróg zapewne przesunie swoje siły, więc na starcie nie ma co za bardzo, myślę, kombinować, jedziemy na wprost wroga. Czyli 1, 2, 3 ruch wynosi. I tak, co Ogre może w tym momencie zrobić? Cała jego broń ma zasięg 3, 2, 1 poza wyrzutniami rakiet. Wyrzutnie rakiet mają zasięgu 5. Także ten ciężki czołg jest w moim polu rażenia. Tyle, że rakiety są jednorazowe. Mam ich 6, zgadza się, ale każde odpalenie rakiety oznacza stratę jednej rakiety. Zaś oczywiście, jeżeli wróg wykona skuteczny atak na wyrzutnię rakiet, to także nam tą rakietę zniszczy, a no, potrzebujemy chociaż jednej rakiety, żeby zniszczyć sztab. Ale mimo to ja zaryzykuję. Zaatakuję wrogi czołg moją rakietą, mając nadzieję, że może w ten sposób po prostu ją zniszczę, przynajmniej jeden z tych groźniejszych punktów wroga. A więc atakuję rakietą. Rakieta ma siłę ataku 6, czołg ma obronę 3, czyli 2 do 1. 2 do 1 i 5 to jest X, czołg zniszczony. Fajnie. I zostało nam 5 rakiet. Następnie swoje działania wykonuje obrońca. I tak. Najpierw Gev, mamy tylko jednego Geva w okolicy. 1, 2, 3, 4. On ma zasięgu 2, więc i tak wiele tutaj nie zdziała, a więc cofnę. Nie będę podjeżdżał tak blisko, żeby nie być w zasięgu ognia wroga. Następnie piechota. 1, 2. Mój ciężki czołg ma ruchu 3. 1, 2, 3. Też w zasięgu 2, więc nie. Też podjadę tylko tutaj. Piechota 1 tu. Czołg tu. Piechota tu. Nie chcę po prostu tak podchodzić pod zasięg wroga, kiedy ja sam nie mogę go wykonać ataku, bo wystawię się wtedy na ostrzał. Dobra, więc to byłby ruch tych sił. I teraz tak, tu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Moje gewy. 1, 2, czołg rakietowy. 1, 2, czołg rakietowy. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, czołg. Reszta pozostaje na tej pozycji. Nikt nie wykonuje ataku, bo nikt nie ma w zasięgu wrogiego ogra, więc mogę poruszyć, wykonać drugi ruch gewami. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz i dwa. Tu pozostanę. I to będzie wszystko w pierwszym etapie rozgrywki. Teraz swój ruch wykonuje ogr. Ogr jedzie do przodu. 1, 2, 3. I teraz dopiero może zacząć się bawić. No więc tak. A zatem, najpierw moja broń przeciwpiechotna. Ona ma zasięg 1, więc całą broń przeciwpiechotną skupię tutaj. Mam 12 punktów obrony walki przeciwpiechotnej, więc 12 przeciwko 3 to będzie 4 do 1. I 3 przy 4 do 1 to jest X, piechota wytępiona. Rakiet na razie chyba nie będę używał. Na razie skupię się na moich pozostałej broni. A więc tak, moje główne baterie mają zasięgu 3. Zobaczmy. 1, 2, 3. Missile tank jest w ich zasięgu 1, więc i drugi. Więc każdy z nich będzie celem moich głównych baterii. One mają obrony 2, główne baterie mają siłę ognia 4, czyli do każdego z tych missile tanków strzelam z siłą 2 do 1. Najpierw do tego 2 przy 2 do 1 oznacza dezorganizację. I teraz do tego 6 zniszczenie. To byłyby moje główne baterie. Następnie baterie pomocnicze. Mam 6 baterii pomocniczych, każda z nich z siłą 3. No to tak. One mają zasięg 2. Więc myślę, że zrobię tak. Mam w ich zasięgu te dwa czołgi i te dwie piechoty. Więc zrobię tak. Strzelę najpierw do czołgów z każdej po dwa, a następnie do piechoty z każdej po jednym. Więc najpierw do tego czołgu z siłą 6, co przeciwko jego obronie 3 da mi 2 do 1. Zniszczony. Następnie do tego czołgu, także z siłą 6. 2, czyli zdezorganizowany. A następnie do tej piechoty z siłą 3, czyli 1 do 1. Najpierw tu. 2 przy 1 do 1 bez efektu. I teraz tu 6, piechota zniszczona. I to by było wszystko, bo z rakiet nie chcę korzystać w tym momencie. Rakiety sobie, jak powiedziałem, zostawiamy, więc to będzie tyle w temacie naszego ogra. Teraz atakujący. No więc obrońca. Więc tak, piechota. 1, 2.
1, 2. Gev podjeżdża tu. 1, 2. 1, 2. Piechota się po prostu rzuca. 1, 2, 3, 4. Gev podjeżdża tu. Ten Gev 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 4. 1, 2. 1, 2, 3. I to byłby cały ruch gracza atakującego, obrońcy. I teraz obrońca deklaruje, gdzie, kto, jak wykonuje atak. No więc tak, moim podstawowym celem powinny być wyrzutnie rakiet. One są najgroźniejszym uzbrojeniem ogra. A więc tak, one mają obrony 3. Więc ta piechota wykona atak na jedną wyrzutnię rakiet, czyli 6 na 3 to mi da 2 do 1. No effect. Następnie ta piechota wykona atak na drugą wyrzutnię rakiet, czyli znowu 6 na 3, czyli 2 do 1. I nic się nie stało, bo potrzebuje zniszczenia, żeby trafić. No to słabo. Gewy. Gewy mam 3 w zasięgu, bo one mają 2 pola zasięgu, więc gewy mogą strzelać z siłą 2. Więc wszystkie 3 strzelają do kolejnej wyrzutni rakiet, mając nadzieję, że będą strzelać znowu z 6 do 3, czyli 2 do 1. 4 przy 2 do 1, X. Wyrzutnia zniszczona. I to wszystko. Żadne inne jednostki nie mają ogra w zasięgu. Więc tak, przywracamy jednostki zdezorganizowane do porządku, a następnie gewy wykonują swój ruch. 1, 2, 1, 2, 1, 2. I to byłoby tyle w tym etapie. Tak, to by było tyle w tym etapie. No, ogrowi jak na razie, powiedziałbym, nie najgorzej idzie. Nie poniósł poważniejszych strat. A wróg, no już poniósł, zdecydowanie. Więc do akcji rusza nasz ogr i tak. Którędy będzie jechał? Myślę, że do przodu. I tak, tu wjeżdża i tutaj redukuje piechotę z 3 do 2. Bo rozjeżdża piechocinkich.
Następnie jedzie tu. Tu także zmniejsza siłę piechoty z 3 do 2, rozjeżdżając ją. A następnie tu. I tutaj próbuję uderzyć w czołg, żeby go zmiażdżyć swoim potężnym pancerzem. W związku z czym wykonujemy rzut na taranowanie. 4. Rzut na taranowanie 4 oznacza, że cel został zniszczony, w związku z tym kolejny ciężki czołg idzie do piachu. Natomiast jako że zniszczyliśmy ciężki czołg, to tracimy 2 punkty gąsienic. To jest strata akceptowalna moim zdaniem. I to byłby cały ruch naszego ogra. Następnie przeprowadzamy ataki. I tak, moja broń przeciwpiechotna przywali w piechotę. <laughs> To dość oczywiste. Strzelam, mam 12 przeciwko dwójce, to będzie maksymalnie 4 do 1. Innej piechoty w zasięgu nie mam. Broń przeciwpiechotna ma tylko jeden punkt zasięgu. 3. 3 przy 4 do 1 to jest wystarczające, żeby piechotę unicestwić. Następnie moja reszta broni. Moje rakiety mam 4 jeszcze. Mają zasięgu 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Sztab jest za daleko jeszcze. Ale sporo innych atrakcyjnych celów jest w zasięgu. Więc tak, główne baterie mają zasięg 3 i siłę uderzenia 4. Na pewno ten ciężki, ten czołg będę chciał unieszkodliwić, ale to swoją drogą. A natomiast zasięg 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Ten Gev jest w zasięgu 3 pól. Więc ja do tego Gewa strzelę na pewno z jednej z moich głównych baterii. Siłą 4 przeciwko jego obronie równej 2, czyli będę miał 2 do 1. 4 przy 2 do 1 X. Gev zniszczony. I druga ciężka bateria strzeli do tego Gewa, dzięki czemu będę miał znowu 2 do 1 i tym razem 2 do 1 i 2 Gev jest tylko unieruchomiony. Następnie moje baterie pomocnicze. One mają zasięg 2 pól i mam 6 tych baterii. No to będziemy szaleć. Przede wszystkim chcę zniszczyć ten czołg rakietowy. On jest groźnym przeciwnikiem. I do niego walnę z... On ma i obrony. Czołg rakietowy, czołg rakietowy, obronę 2. Mam siłę ognia 3, więc walnę do niego z 3 baterii. W związku z czym będę miał 9 przeciwko 2, to będzie mi 4 do 1, co daje mi pewność. I teraz pozostaną jeszcze 3 baterie pomocnicze, każda z siłą 3.
Walnę do tego Geva z dwóch baterii pomocniczych, czyli będę miał 6 przeciwko 2, to będzie 3 do 1. Wystarczy, żeby Geva zniszczyć. A następnie z ostatniej baterii pomocniczej do tej piechoty, czyli 3 do 3, do obrony 3, czyli 1 do 1. 1 do 1 i 3. Piechota zatrzymana. I to byłby cały ostrzał mojego ogra. No dość masakrycznie skuteczny, jak widzicie, ten ogr. Natomiast teraz działa nasz obrońca. Piechota rusza się tu. Gev podjeżdża tu. Piechota tu. 1, 2. Gev tutaj. Ta piechota nie może się poruszyć. Czołg rakietowy ma zasięgu 4. 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1. Będę miał w zasięgu. Następny czołg rakietowy 1, 2, 1, 2, 3, 4. Będę miał w zasięgu. Czołg ciężki 1, 2, 3. I to będzie tyle. Ta tutaj obrona bez Częstochowy pozostaje na polu. Więc teraz ataki. Piechota. Piechota ma zasięgu 1, więc tylko ta piechota może zaatakować. Ma siłę ataku 2, więc postanowię zaatakować baterie pomocnicze. Chyba że. Zastanawiam się. Myślę, że tak. Nie, zrobimy inaczej. Oba gewy, każdy z nich ma atak 2 i piechota, ona także ma atak 2, czyli mają łącznie 6, zaatakują rakiety. Czyli będę strzelał z 6 przeciwko 3, 2 do 1. 5 przy 2 do 1 x. Jedna z rakiet, wyrzutni rakiet zniszczona. Dobrze. Więc oba gewy i piechota. Następnie czołgi rakietowe. Czołgi rakietowe mają siłę ognia 3, więc oba czołgi rakietowe strzelą w drugą wyrzutnię rakiet. Także siłą 6 przeciwko obronie 3, 2 do 1 i kolejna wyrzutnia rakiet zniszczona. Została mu tylko jedna wyrzutnia rakiet. Zostanie mi Heavy Tank. Heavy Tank ma siłę ataku 4, dystans 2, więc no niestety jest poza dystansem strzeleckim. Zaś moje haubice mają zasięg 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, ta ma zasięg. A pozostała raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tylko jedna ma zasięg. Ona ma siłę ognia 6, więc wali do wyrzutni rakiet także. 6 przeciwko 3, czyli 2 do 1 i niestety nie wyszło. Więc to byłby cały atak obrońców. Udało im się trochę osłabić moc rakietową, ale jeszcze nie za bardzo. Teraz gewy mogą się poruszyć. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Wykonując odskok i to zamyka nam ten etap. Ok, nasz ogr jest coraz bliżej celu, ale im bardziej się zbliża, tym bardziej włazi w zasięg ognia wrogich jednostek. Dobra. Którą teraz drogą? Tutaj jest niestety krater, przez który nie przeleziemy, więc musimy wybrać albo tędy, albo tędy. Myślę, że tędy. 1, 2, 3. Nikogo nie rozjeżdżaliśmy po drodze, ale zobaczmy, czy mamy już w zasięgu... Mamy tylko dwie rakiety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hurra! Odpalamy rakietę i kończymy, można powiedzieć, pierwszą część gry. Sztab kaput. Ale to jeszcze nie wszystko. Musimy jeszcze wycofać się. I teraz tak. Główne baterie w czołg rakietowy będą chciały zniszczyć. Tu jest jeden, tu jest drugi. Więc tak. Pierwsza bateria strzela w niego. Druga bateria będzie strzelać w niego. No, zobaczymy. Bateria każda ma siłę 4. Ich obrona wynosi 2, więc 2 do 1. Pierwszy strzał tu. A, tego powinienem był przywrócić jeszcze poprzednio. Rozwalony. Druga bateria tu. 4 przy 2 do 1 rozwalony. To byłyby główne baterie. Baterie pomocnicze mające zasięg 2 i siłę ognia i mam ich 6. Zasięg 2, więc nie za dużo celów nawet. Tylko ten i ten. A zatem tak, 3 walną w niego. On ma obronę 3, ja mam siłę ataku 3, więc będzie 3 do 1. 4 przy 3 do 1 wystarczy, żeby go rozwalić. A pozostałe 3 walną w tę piechotę. Mają siłę ognia łącznie więc 9, przeciwko obronie 3, czyli 3 do 1. 3 przy 3 do 1 x. Piechota zmasakrowana. I to byłoby tyle w temacie ogra. Hehe, ale będzie ciężko zaraz z obrońcą. Ale obrońcy mogą chyba teraz wreszcie postrzelać porządnie ze swojej artylerii będą mogli, ale najpierw ruch. Tak, tak, tak. Gev 1, 2, 3. 1, 1, 1, 1. Piechota miała bronić na wypadek, gdyby udało mu się zniszczyć Wszystkie główne, te najlepsze rodzaje uzbrojenia. Niestety ten plan nie wypalił, w związku z czym, <laughs> cóż, trudno. Ok, teraz tak, haubice. Haubice mają zasięgu 8, więc raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra. Wszystkie haubice mają go w zasięgu i to prawdopodobnie będzie jedyny strzał, który mogą walnąć. Więc pytanie, co chcą zrobić? Czy chcą walić w niego jako takiego, rozwalać mu uzbrojenie, czy na przykład skupić się na ostrzale jego trakcji? Każda z nich strzela z siłą 6, więc jeżeli wszystkie cztery by trafiły, to rozwaliłyby mu łącznie 24 punkty gąsienic, co doprowadziłoby do zmniejszenia mu już ruchu na pewno o 1. Tylko że muszą trafić. A atakowanie gąsienic jest, jak być może pamiętacie, być może nie, inne niż bo w przypadku, bo zawsze rzucamy wtedy w kolumnie 5, 1 do 1 i tylko wynik 5, 6 daje nam pewność. Więc ja zrobię inaczej. Dwie z nich będą walić w gąsienicę. Najpierw ta, nic, i teraz ta, nic. No, tak się bałem. Więc te dwie już użyte, a dwie pozostałe wezmą na cel jego główne baterie. Po kolei. Najpierw ta. Baterie mają obronę 3, ja mam siłę ataku 6, więc atakuję siłą 2 do 1. 5. Pierwsza bateria rozwalona. Następnie ostatnia 6, druga bateria rozwalona. Więc on już głównych baterii nie ma. To jest do pewnego stopnia pocieszające, ale to jeszcze nie eliminuje nam ogra z gry. Następnie gewy. One jedyne mogą strzelać, więc gewy biorą na cel jego baterie pomocnicze. Każda z nich strzelają razem, więc mają siłę ognia 4 przeciwko obronie 2. Czyli 2 do 1 i jedna bateria pomocnicza wyeliminowana. Wciąż trochę mało. Następnie gewy wykonują odskok i to kończy nam ten etap. Ogr, no cóż, Ogr jedzie. Teraz się musi wycofać. Więc 1, 2, tu rozjeżdża piechotę i 3. Więc tą piechotę zamieniamy na jedynkę. A następnie atakuje. I tak. Odpala swoją ostatnią rakietę, którą posiada, w tego Gewa. A rakieta ma siłę ognia 6, dystans 5, więc się mieszczę. Gev ma obrony 2, czyli 3 do 1. 6, Gev zniszczony.
I rakiet już nie mamy. Baterie pomocnicze, znaczy baterii głównych nie mamy, więc ten jest poza zasięgiem. Broń przeciwpiechotna może być skutecznie użyta tutaj i zarówno z bateriami pomocniczymi. Więc tak, walnę tutaj bronią przeciwpiechotną z siłą 9 do trójki, to będzie 3 do 1. Rozwalona. Pozostałymi strzelałem z dziewiątki, więc 1, 2, 3 mam jeszcze. I nie, z dziewiątki i mam 12, czyli 4. Więc 4 przeciwko jedynce, 4 do 1 i tylko unieruchomiona. Następnie moje baterie pomocnicze, tych mam 5. I tak, pierwsza z nich strzela do tej piechoty, znaczy tak, pierwsza z nich strzeli do tej piechoty, będzie strzelała z trójki. Wystarczy, żeby piechotę wyeliminować. A pozostałe 4 do tej trójki, więc 4 do 1 także. Chociaż nie, chwileczkę. Tak, one strzelają, mają siłę 3, atakują 4 razy, więc mamy 4 do 1. 3, piechota wyeliminowana. I to zamyka walkę ogra. No dobra. Czy to nie kończy nam gry? Za chwilę zobaczmy. No bo tak. Gev oczywiście może się poruszyć. 1, 2. Znajdzie się tutaj w zasięgu. Ale tak, haubice mają są wszystkie poza nim zasięgiem. Chyba że ta jeszcze może ma zasięg. 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie, nawet ona nie ma zasięgu, więc tylko Gev będzie go miał w zasięgu. A Gev mu, umówmy się, wielkiej krzywdy nie jest w stanie wyrządzić. No bo może do niego strzelić. Piechotę porusza, ale proforma piechota już go po prostu nie dogoni w tym momencie. Ma ruchu 2, więc umówmy się, w tym tempie on z ruchem 3 spokojniej umknie. Więc Gev do niego strzela, bierze na cel jego baterie pomocnicze, ma siłę ataku 2, baterie pomocnicze mają obrony 2. 6, udało mu się rozwalić jedną baterię pomocniczą i wycofuje się. Po czym nasz ogr wykonuje 1, 2, 3 i już nawet nie strzela, bo nie ma nikogo w zasięgu swojej broni. Teraz gracz będący obrońcą. Raz, 2, 3, 4. Gev może go tylko już ścigać. Gev strzela do jego baterii pomocniczych. 5. Przy 1 do 1 trafił. Ogr i wykonuje odskok. Ogr wykonuje 1, 2, 3.
Gev wykonuje ruch 1, 2, 3, 4. Nawet go już nie ma w zasięgu. Ogre wyjeżdża z planszy, wykonał zadanie, zachował uzbrojenie, więc wyjechał z planszy nie ze zniszczonym uzbrojeniem. Dodatkowo wyeliminował, znaczy przede wszystkim wyeliminował sztab wroga, więc można powiedzieć, że misja zakończona pełnym sukcesem Ogra tym razem. Jak widzicie, Ogre 5 jest zdecydowanie trudniejszym przeciwnikiem. Co prawda w poprzednim scenariuszu Ogrowi 3 też się, jeżeli dobrze pamiętam, udało, ale tutaj sukces, powiedziałbym, był wyraźnie większy, bo Ogre nawet nie poniósł takich poważniejszych strat. Dopiero pod sam koniec tak naprawdę, kiedy bardziej się skupił na wycofywaniu, no i wszedł pod ogień artylerii. Zdecydowanie artyleria robi robotę w tej grze. Ona jest najpotężniejszą bronią. Jej jedyną wadą jest to, że jest nieruchoma. I zastanawiam się, czy nie byłoby dobrym pomysłem, gdybym ją zmieścił tutaj gdzieś. Tutaj skupił bardziej, bo tak, muszę w tym scenariuszu umieścić 40 punktów ataku w strefie tylnej. W związku z czym mógłbym na przykład umieścić szybsze jednostki, takie jak gewy i czołgi, a artylerię gdzieś tu po bokach. I w ten sposób ona by mogła na przykład dłużej ostrzeliwać ogra. Naturalnie, byłaby pewnie dla niego również celem, ale gdyby na przykład umieszczona była odpowiednio daleko, to ogr ma jednak ograniczony zasięg swoich broni, więc myślę, że to byłoby lepsze rozwiązanie, że tutaj zrobiłem błąd i to by można było rozegrać w ten sposób, wtedy artyleria być może byłaby skuteczniejsza przeciwko ogrowi. A ja skupiłem się na tym, że on będzie chciał dojechać do sztabu, więc zakładałem, że znajdzie się prędzej czy później w moim zasięgu, ale mimo to artyleria nie miała zbyt wielu okazji, żeby do niego postrzelać, chyba tylko dwa razy, przy czym raz mogłem oddać tylko pełną salwę ze wszystkich czterech haubic, więc to by można, myślę, lepiej rozegrać. Niemniej, jak sami widzicie, jest to gra dająca sporo emocji, gra mocno asymetryczna, jeżeli chodzi o typ walki przez obie strony, a jednocześnie moim zdaniem bardzo przyjemna i pokazująca to, co było fajne w starszych grach wojennych, czyli to, że niekoniecznie chodziło w nich o to, żeby te zasady były mega skomplikowane i mega jakoś tam realistyczne czy zagmatwane, ale żeby po prostu był czysty fun z gry i moim zdaniem Ogre daje to zdecydowanie.